Spotkania z Tarotem. Dzień dobry, witajcie moje drogie raki. Zapraszam Was, kochani, do czytania dla Was na maj. Jak Wy zaczynacie ten miesiąc, jakie energie Wam towarzyszą? Za chwilkę o tym opowiem. Później będą dodatkowe karty z drugiej talii, po dwie karty oddzielnie wtedy, na miłość, uczucia, relacje, związki, rodzinę, na pieniądze i pracę. I jedna karta z przesłań anielskich, czyli w którą stronę kierować swoją uwagę, co w tym momencie dla mnie może być najważniejsze. Na to odpowie karta przesłań anielskich na sam koniec. A miesiąc rozpoczynacie w szóstce monet. Szóstka monet to jest jakaś uczciwość w rozliczeniach, prawda? Szóstka monet może wsparcie dla kogoś, może jakaś pomoc, możecie wy ją otrzymać albo możecie wy ją dawać. Tego już tutaj nie wiem. Może to jest związane z zakańczaniem czegoś i jest pokazana też osobistość tutaj jedna, rycerz kielichów. O, rycerz kielichów, bardzo chwiejna osobowość. Taką może nam pokazywać, dobrze nam znaną osobę, z którą łączą nas emocje, silne emocje. Rycerz kielichów może być kochankiem, może być jakimś przyjacielem, może być też osobą, która czasami ma jakieś kłopoty z uzależnieniami na przykład, ponieważ to jest chwiejny charakter. To, co po wierzchu jest gwałtowne i może być różne, natomiast w środku tak naprawdę to jest przyjazna energia. Szóstka monet, bo się rozgadałam na temat rycerza. Szóstka monet to jest energia wyrównywania rachunków. Tutaj możemy liczyć na wsparcie, ja myślę, kogoś. A w każdym razie chcemy się z kimś może uczciwie rozliczyć, albo możemy też po prostu w szóstce monet coś dostać. To jest taka mała sprawiedliwość, prawda? Ponieważ ile dasz, tyle dostaniesz. Dokładnie porówno. A ta karta sprawiedliwości jest też pokazana na podstawie, czyli co jest przyczyną tej sytuacji, w której jesteście w maju. A sprawiedliwość pokazuje sprawy urzędowe, umowy podpisane, umowy notarialne, sprawy różnego rodzaju formalne, prawda? Kontrolę również może pokazywać, dlatego że my w karcie sprawiedliwości jesteśmy poddani, albo nasza praca lub nasze relacje zimnej ocenie.
Zimnej ocenie. Ta szóstka dysków zresztą się tutaj powtarza do sprawiedliwości. Więc tu jest jakieś sprawiedliwe rozliczenie w maju dla raków pokazane na 100%, prawda? Jakieś sprawiedliwe rozliczenie albo zawarcie jakiejś umowy. Ja to myślę, że Wy będziecie chcieli komuś pomóc, albo jeżeli nie, to Wasza pomoc przyniesie Wam jednak pewną stratę albo spowoduje, że będziecie wykluczeni z jakiegoś środowiska lub jakieś środowisko opuścicie. Te dwie karty mamy pokazane również na połowie miesiąca. Piątka monet pokazuje nam straty finansowe albo izolację. I to jest związane z tymi właśnie kwestiami formalnymi, czyli umowy, wszystkie to, co mówiłam, sprawy sądowe i tak dalej. Czyli tak jakby jest pokazane, jakbyśmy chcieli uczciwie zakończyć jakieś tematy dotyczące pieniędzy, ale nie obędzie się bez tego, żebyśmy musieli te pieniądze w jakimś sensie wyłożyć, czy wydać, czy stracić być może. Dlatego z zewnątrz przychodzi karta papieża. Papież pokazuje nam tu jakieś doradztwo. I ja myślę, że to jest dobre doradztwo, choć trochę to jest związane z tym, że się coś u Was nie realizuje, coś się przeciąga w czasie, coś się opóźnia. I z pomocą przychodzi ten doradca, więc ja bym powiedziała, że warto jest w maju, jeżeli kogoś takie sytuacje dotyczą, skorzystać z pomocy takiej właśnie osoby. To może być doradca finansowy, to może być doradca życiowy, jaki kogo dotyczy. Ale kapłan mówi o jakiejś wiedzy, którą ta osoba posiada, a której Wam może zabraknąć. I ta osoba będzie chciała zrobić tak, żeby Wam pomóc. Więc ja myślę, że tutaj z zewnątrz przychodzi do Was wsparcie. Na przestrodze macie pokazaną piątkę głównie buław. To jest walka o swoje. To jest no, konflikt może być, prawda? Konflikt. Jeżeli ta karta jest na przestrodze, ona mówi nam, żeby właśnie unikać takich napiętych sytuacji, żeby nie robić wszystkiego za wszelką cenę, żeby nie wchodzić właśnie w konflikty, w kłótnie.
Może akurat to nie jest ten moment, prawda? Jest też trójka mieczy, więc ja myślę, że tutaj jak najbardziej raków mogą dotyczyć te sytuacje takie związane jakieś z papierami, papierologiczne. W głowie macie pokazaną dziesiątkę buław. To jest zmęczenie. Zmęczenie ilością działań, zmęczeniem natłokiem działań i zmęczeniem sytuacją. No oczywiście również to jest tyle działań, że chcemy to wszystko zakończyć, zamknąć, bo tak. <laughs> Bo tak. Wasza podstawa, wasz punkt widzenia, jak wy widzicie tą całą sytuację, jest pokazane w Królowej Mieczy. Królowa Mieczy to jest po prostu wszystko kalkuluję, wszystko na zimno, wszystko przenikam. Chcę się dowiedzieć wszystkiego. Nie ma kompromisów, <clears throat> jest asertywność i jest opieranie się na faktach. Tutaj zwłaszcza takie sytuacje mogą również czegoś nowego dotyczyć u Was. W Waszych nadziejach i obawach jest pokazany Król Mieczy. Król Mieczy może być osobą spod znaku wodnika, wagi albo bliźniąt. To może być jeszcze jakaś osoba prawna, prawda? Tutaj ten doradca może być również osobą prawną, bo on w nadziejach i obawach sądzę, że jest tutaj pokazany papież i jest również ten Król Mieczy. Król Mieczy zakańcza jakieś sytuacje. Tu jest jakaś energia takiego dla raków zakańczania ostatecznego pewnych sytuacji, opuszczania jakiegoś miejsca, rozliczania się, izolacji może jakiejś nawet, bo to może być zamiennie, tak? Jedna osoba będzie miała na przykład stratę jakąś finansową w połowie miesiąca, a druga osoba będzie miała pokazany brak wsparcia z otoczenia właśnie, brak wsparcia. I tutaj w Waszych nadziejach i obawach Król Mieczy mówi o kontrolowaniu sytuacji, może o jakichś umowach. Może tutaj w karta kapłana pokazywać również jakąś naukę. Z zewnątrz to jest pokazane. To by było wtedy dobrze, prawda? Nauka, bo zawsze kapłan jest nauką, działaniem dla pożytku publicznego, symbolizuje szkoły, wyższą edukację, wszelkiego rodzaju organizacje charytatywne, takie wsparcie. Więc może tutaj dostaniecie jakieś wsparcie, takie nawet powiedziałabym bezinteresowne, od kogoś z zewnątrz. I to jest ten pozytywny motyw w tym czytaniu.
Bo z jednej strony, tak jak popatrzcie, można to widzieć w taki sposób, że szóstka monet właśnie pokazuje to wsparcie. Kapłan z zewnątrz pokazuje to wsparcie. Na podstawie jest karta sprawiedliwości z takimi dodatkowymi kartami, które mówią bardziej o tym, że się te rachunki jakieś wyrównują, że coś zostaje sprawiedliwie ocenione, dobrze ocenione, na waszą korzyść. Ale jednak jakaś strata tutaj jest w połowie miesiąca. Dlatego myślę, że dla niektórych osób właśnie może to oznaczać odejście od jakiegoś miejsca, odejście od jakiegoś środowiska, wykluczenie z jakiegoś środowiska. No a dla niektórych osób może być coś za coś po prostu, bo ta karta szóstki monet też nas troszeczkę tak nam podpowiada, że jak ja chcę coś zakończyć może, to żeby się uczciwie z tego rozliczyć, to być może muszę coś też dać. Albo sama potrzebuję jakiegoś wsparcia, żeby móc skądś odejść. <laughs> Takie zmęczenie w waszej głowie jest pokazane w waszym czasie teraźniejszym. Dużo działań, przepracowanie może być jakieś, prawda? A to może być w związku z wprowadzaniem nowych projektów, na przykład z jakimś samodzielnym przedsięwzięciem, z jakimś nowym przedsięwzięciem to może być związane. Koniec miesiąca jest pokazany w szóstce mieczy. Tutaj są już podjęte konkretne kroki naprawcze. Tu jest odejście od problemów pokazane i rozpoczęcie czegoś znowu nowego, jakiegoś nowego etapu. I to jest pokazane bardzo mocno. Współpraca i układanie planu, działanie według planu z bliską osobą albo w bliskich relacjach, albo w dobrych relacjach, prawda? Oczywiście powiedziałam tutaj, tak myślę bardziej o rozliczeniach i finansach, to może dotyczyć także spraw miłosnych, uczuciowych i tak dalej. Jeżeli byśmy tak mówili, no to widać tutaj, że jakieś na przykład rozstania mogą być dla Was na korzyść, ale finansowo piątka monet w połowie miesiąca troszeczkę mówi o potrzebie tej pomocy od kogoś, prawda? Więc szóstka mieczy na koniec miesiąca oznaczać może odejście od relacji, wyruszenie w jakąś podróż od relacji, bo tu mamy i dwójkę pucharów i buław. Z tym to jest związane.
Obranie nowego kierunku w życiu, nowej drogi. Może dla niektórych osób jakieś wyjazdy szkoleniowe oznaczać. Albo po prostu podróże emigracyjne. Podróż w celu zarobienia lepszych pieniędzy na przykład. Wyjazd zagraniczny również. Więc tu może być pokazana na tej podstawie, tak trochę może się powtarzam, ale też pomalutku do tego dojrzewam, co tutaj jest dla Was pokazane. Więc jakby jest pokazane, że jeżeli by ktoś zawierał jakąś umowę, nowy projekt wchodził, korzystał z pomocy doradców, to jest okej, to jest dobrze pokazane. To jest rozwojowe może nawet. A to może być intratne. Ale właśnie gdzieś to się wiąże jednocześnie. Może akurat to być tak, że awans jakiś, jakbyśmy chcieli spojrzeć bardziej pozytywnie, awans jakiś, wyrównanie, podwyżka i umowa z tym związana, bo tak też mocno to widać, powoduje, że Wy wyruszacie w jakieś nowe przedsięwzięcia. To może być dla Was obciążające. I to się wiąże z opuszczeniem jakiegoś starego miejsca być może. Tak, bo tu jest w połowie ta szóstka pucharów, więc karta sprawiedliwości z jednej strony na podstawie nowa umowa, ale odejście od starej jakiejś. I ta stara jest pokazana jako strata. Czy rozumiecie to? Czyli to czytanie nabiera troszeczkę innego charakteru, jak tak na to spojrzałam, bo dużo osób ogląda, więc ja tutaj te wątki moje też mogą być różnorakie. I dla tych osób, które będą podpisywały nową umowę, to ta nowa się pokazuje jakby korzyść. To są konkretne ruchy, które robimy, żeby było nam lepiej, żebyśmy mieli lepiej pieniędzy, ale więcej pieniędzy, ale coś z przeszłości jest pokazane na stracie. No właśnie, ale ta strata nie musi być wcale stratą, jeżeli zmieni naszą dotychczasową sytuację na lepszą. Właśnie, a że nas to kosztuje dużo pracy i dużo działania, to jest oczywiste. Znaczy, to jest tutaj <laughs> oczywiste w tych kartach, prawda? Królowa Mieczy stawia na siebie. Ona chce wszystko wiedzieć, a to jest wasz punkt widzenia.
Tu jest pokazany z tą królową mieczy jako wasz punkt widzenia karta maga, która właśnie te przedsięwzięcia nowe oznacza, i szóstka buław, która jest sukcesem. Więc widzimy, jak to się może łatwo odwrócić. <laughs> Dlatego ja zapraszam Was wszystkich, moi kochani, na czytania indywidualne, do czytań indywidualnych, bo wtedy one określają tą sytuację, w której Ty konkretnie jesteś. Ale energię widzicie. Z głównych arkan przede wszystkim karta sprawiedliwości, czyli wiedzcie, że będą Was dotyczyły w maju sprawy formalne, urzędowe, kontrole z różnego rodzaju instytucji mogą być. Rozliczenia. W karcie sprawiedliwości trzeba sobie dać na wszystko czas i do wszystkiego podejść odpowiedzialnie. Odpowiedzialnie, poważnie, przygotować się, być solidnym, uczciwym, prawda? No i druga karta z dużych arkan w tym czytaniu, właśnie ten kapłan. Szkolnictwo, nauka, wyższe autorytety, autorytety moralne również. Tu jest jakieś spotkanie też pokazane, prawda? Spotkanie bardzo pozytywnie pokazane, tak powiem. Zobaczmy w takim razie, jak to podzielimy, moje raki drogie. Ja myślę, że ważna jest też na koniec miesiąca ta szóstka mieczy, bo szóstka mieczy właśnie pokazuje odejście od problemów, odejście, wyjazd z jakiegoś miejsca. Może odejście dla niektórych osób od toksycznych relacji. Raz a dobrze. <laughs> Raz a dobrze, tak. Bo wiadomo, że toksyczne relacje mają to do siebie, że lubią sobie wracać i dlatego są toksyczne często, bo nic ten powrót nie przynosi nowego. Więc karta kapłana z zewnątrz oznacza też wszystkie, powiedzmy, instytucje typu Kościół. Dlatego też dla niektórej osoby może być tu pokazana sprawa rozwodowa. Ale koniec miesiąca troszkę Was uwalnia od tego. Zobaczmy, kochani moi piękni, w takim razie rak, miłość, uczucia, relacje, związki dla raka na maj. 2, 3. Miłość, uczucia, relacje, związki dla raka na maj.
Co tu będzie dla Was, moi drodzy? Dwójka buław jest pokazana i siódemka monet. Dwójka buław, działam w dwie osoby, działam według planu, współpracuję z kimś. Te dwójki na koniec miesiąca, więc to myślę z końcem miesiąca. Siódemka monet pokazuje, że mam na coś nadzieję, na przykład w relacjach, albo że też coś cię opóźnia, że coś się nie realizuje, jakaś relacja nie realizuje się, jest w zawieszeniu. Zrobiłam wszystko, co można było zrobić, a teraz czekam. I też dwójka sama, buław, to jest działanie, które polega na przygotowywaniu się <laughs> i za chwilę ruszę w ten nowy etap i za chwilę zacznę coś nowego, ale teraz jeszcze działanie moje polega na tym, żeby otwierać sobie te możliwości. Czyli to jest bardzo dobry początek. Ale nie od razu wychodzi to. To też wychodzi to jakby nie od razu. Co w rodzinie? U raków? Sąd ostateczny i diabeł. Dwie karty dużych arkan nam wyszły w rodzinie. No cóż, coś z przyszłości wraca w waszej rodzinie, co nie jest fajne. Może właśnie jakieś toksyczne relacje, może osoby, które mają na was zły wpływ. Może też jakieś uzależnienia lub choroby. Wraca coś z przeszłości, albo ktoś wraca do waszej rodziny z przeszłości, komu nie możecie ufać i z kim znajomość jest mocno ryzykowna. Finanse, finanse dla raków, dziesiątka kielichów i trójka buław. Finanse bardzo dobrze.
Są pokazane. Rozwój jest w każdym razie, ale samodzielne działanie w finansach, chociaż w bardzo dobrej atmosferze, w dobrym otoczeniu, w sprzyjających warunkach. Może ktoś otwierać działalność gospodarczą, ale ja to widzę tak, jakby w karcie sprawiedliwości może ktoś nawet coś dostawać. W związku z tym, że jest na początku szóstka monet i są tutaj te szóstki i trójka denarów, coś osiąga. Więc może ta piątka w połowie miesiąca jest tylko jakimś kosztem, bym powiedziała, tego. Finanse z tej talii są pokazane w porządku, ale w oparciu o siebie, samodzielność jakaś, działalność gospodarcza, indywidualnego coś. I też w czynnikach wewnętrznych była karta maga. On też mówi, teraz działaj, ale działaj samodzielnie. I praca. Praca w karcie Księżyca i w asie buław. As buław pokazuje wszelkie początki, ale Księżyc pokazuje niejasne sytuacje, tajemnice i coś ukrytego przed wami w pracy. Może ktoś was za plecami obgadywać, może ktoś wam robić jakiś nieciekawy wizerunek na przykład w pracy. To jest związane z nowymi działaniami. Albo może być też u niektórych osób tak, że sytuacja związana z waszymi nowymi działaniami, przedsięwzięciami nowymi w pracy nie jest dla was wystarczająco jasna i powoduje u was jakieś takie zamieszanie z poplątaniem. Karta Księżyca mówi o tym, co jest ukryte, czego nie widać. Więc coś jest za plecami, albo może nawet nie za plecami, a po prostu wydaje wam się inne niż jest. As buław pokazuje nowe zajęcia. No, as buław tutaj koreluje raczej z tą szóstką mieczy, która mówi o tym, że coś nowego otwiera się przede mną, dlatego że zamykam stare rzeczy. As buław początek. Tak, moi kochani. Bardzo ciekawe, co pokażą karty anielskie. Jakie przesłanie będzie dla Was, moi piękni, dla raka? Rak i przesłanie dla Was, moi drodzy. Przesłanie, czyli rada, wskazówka, podpowiedź, na co zwrócić uwagę, co będzie w maju dla Was najważniejsze. Co będzie dla Was najważniejsze?
Tytuł karty: Nagradzaj się. Ostatnio dużo z siebie dawałeś, więc czas, żebyś i ty coś otrzymał. Znajdź chwilę, by się nagrodzić. Równowaga dawania i przyjmowania jest niezbędna dla utrzymania stałego, wysokiego poziomu energii, nastroju i motywacji. Więc co jest dla Was najważniejsze w maju? Najważniejsza jest ta karta, z którą zaczynacie miesiąc. Szóstka monet. Na co postawisz, na ile sobie zapracujesz, na ile będziesz uczciwy, a czasami może zrobisz coś bezinteresownie, to ci się w dwójnasób opłaci. I los cię za to wynagrodzi. Wierz mi. Dziękuję Wam, kochani, dziękuję pięknie za dzisiejsze spotkanie i zapraszam na kolejne czytania oraz zapraszam oczywiście do kontaktu poprzez adres e-mail, który jest umieszczony zawsze w opisie pod każdym filmem. Dziękuję za dzisiaj.